Siema, siema, z tej strony Ziomski, jest K dwa i zagramy sobie w Roblox Meepcity. I tak, jeżeli wam się filmik który spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze, piszcie coś pod komentarzem i subskrybujcie mój kanał. A więc ludzie, zaczynajmy. I tak ludzie, jest taki mały, no tak, powiem wam tylko tyle. W Robloxie, w tej grze można powiedzieć, że tak, Roblox to bardzo fajna gra, co dla mnie, bo miliony graczy w to grają. Czekajcie, ja to, ja to przełączam. Kurczę, muszę to przełączyć. Yy, dobra, tak, wezmę. No. Jest tylko mały pewien problem, że bardziej wolałbym grać w Robloxa na kompie niż na telefonie. No ja i, i zdecydowanie dla mnie najlepszy Roblox jest yy, na kompie. O, jakimś cudem nie ścina się. Yy, nie z tym nie zmieniam, ale patrzcie. Sobie jakiś strój zmieniłem. Dobra, ten będę miał. No i tak. Na razie sobie ściszę grę, żeby na razie mieć muzyki w tle. To więc ustawiłem jak najlepszą jakość, klatki na sekundę, tylko że jest taki problem z grą, że kurde za, za bardzo ona się ścina. Tutaj też można ten mm, z, zobaczyć Polaków, którzy w to grają. Bardzo dużo Polaków w tym Meepcity gra. A ja chciałem sobie tylko naz nazwę tutaj pod moim nickiem dać YouTuber, żeby poznać, że jestem YouTuberem, ale no niektórzy mogą mi tego nie uwierzyć, bo jest dużo takich typów, którzy wymyślają, że czy jest YouTuberem, czy nie. Ale dobra. Yy, od jakiegoś długiego czasu nie, nie gram w, yy, w ten, nie nagrywam na YouTubie. Dobra ludzie, już jesteśmy. Bo chwilową sobie przerwę zrobiłem, a no to... No i tak, yy, chcecie mieć odcinek z Need for Speed będzie za niedługo, tylko po prostu muszę sobie oga- na razie ten... Mm, albo dobra, może za niedługo Need for Speeda prześlę. Tak, bo w sumie będzie lepiej. Um, no tak.
No i pewnie chcecie mieć też odcinek na jakimś, na kompie. Ale najlepiej jak sobie nagram może tego Robloxa. Albo pobiorę sobie jakąś nagrywarkę najlepiej na kompa. Bo kiedyś sobie będę nowego kupywał. Bardzo zdatnego do gier. No a to kiedyś, kiedyś. Tylko że jeszcze tam potrzebuję donate'ów, ale... Tylko że ten komp kosztuje... Taki mały pewien problem jest, że komp kosztuje cztery, prawie pięć tysięcy albo prawie cztery. Ale dobra. Ale, ale to też jest decyzja widzów, czy dadzą pieniądze, czy nie. To zależy. Tylko ktoś by musiał włączyć jeszcze mojego live'a. O, dobra. Kurde. O, Polacy. No, widać ten Polaków. Ym, ile ma hajsu? No, dużo, dużo powiedzmy. pięćset, pięćset, tak mam, pięćset sześćdziesiąt. Bzdra pójść. No, tu mnóstwo Polaków jest. No, no nie no, teraz każdy będzie się... Tak, każdy będzie do mnie pisał, czy, czy naprawdę jestem z YouTube'a. No jestem, no jestem z YouTube'a. Czemu nie? O, każdy będzie pisał, nie jesteś wideo, ale nie wiem, co to są za YouTuberzy, bo ja sam czasem ich oglądam. Tylko że czasa, czasami... Tylko co tu chcę kupić? Eee... Czekajcie, może się przeteleportuję do, do mojego domu. Najlepiej jak pogram w Meepcity na, na kompie, tak, to jest o wiele lepsze niż granie na tym. Czekajcie, nie, bo to jest resetowanie domu, to nie chcemy ryzykować.
O, tutaj już tak gra w ogóle nie ścina się. Um. I tutaj też macie animację, tutaj też. Animacja jeszcze jest tutaj. Tak, spania, laskania, płaczu. Czekajcie. Kurde, muszę włączyć na chwilę znajomych, no to... Dobra, już. Dobra, koniec animacji, tylko chcę przemienić szybko postać. Na jaką mam teraz. Bo fajne stroje co do Robloxa. No i tutaj pokażę wam cały dom. No tu jest łazienka, to już widzicie. Mój główny pokój. Salon bardziej, no to jest kuchnia. Przedpokój. No. Pokój imprez taki sobie, taki. No i tutaj pokój youtuberski. To zazwyczaj ma, ma każdy youtuber, no zresztą może nie każdy, no. Powiedzmy, że nie każdy. Ehm, no telewizor jest po to, żeby jak się łączy na przykład muzykę, no to z głośników leciało. Ale dobra, to co tu kupić? Coś tu jeszcze brakuje. Um, no, dobra, ten telewizor może być. Tylko go wyłączę. Wow. Ale się odbija. Dobra, co tu zazwyczaj chcę kupić? Może jakiś mały stół do, się przyda? Jakiś mały stół. Jak będzie w sumie się stół długi. Tylko że ja wezmę, żeby zresetować sobie postać. Tak będzie szybciej. O, tu. No, nie, no, nie, to dużo tu jest też youtuberów no raczej. Tylko że nie wiem, czy to czasem pra prawda. Ym. Nie, dobra, bo to jest candy. Candy. Y. Easter, nie. No czekajcie, co tu kupić? Nie, tego nie kupuję nawet. Ja sprawdzę, który telewizor. Telewizor chcę tutaj kupić. Że jakiś, no stół. Kurde, gdzie tutaj stolik kupić?
Hmm. Dobra, to, to wezmę. Nie, tutaj też nic nie znajdę. Um. O, no to jeszcze bedroom, bo też może być tutaj. Mm, stoliki, ale tu raczej wątpię, że nie będzie. Nie. Nie będzie. Jeszcze raz dam living room i sprawdzę, czy jakiś będzie stolik. No nie będzie chyba, nie będzie. Ale tutaj jest. Są w różnych kolorach. Sobie niebieski wybiorę. Mm. No dużo tu jest, no dużo youtuberów. Znacznie dużo. Czas na do teleportowania się na, na, na moją działkę, na mój dom. Tak będzie lepiej. Czas do mojej luksusowej chaty wejść. Czemu nie? Eee, czekajcie. Eee, tutaj dam ten stół. stół. No muszę go przefarbować. Taka ziemia mi się jakoś nie podoba. Dobra, tak ją dam. Tylko że muszę ją trochę dać dalej, no bo... No i tutaj się da jakieś tam łyżki czy coś. Dobra, teraz jakoś lepiej będzie przypominało to. No dobra, będzie jak będzie, czyli tak ułożyć, no bo...
No, tak będzie w sumie lepiej. Tutaj się na przykład coś położy, będzie lepiej. Ym. No tutaj bym, jak gdybym miał Robuxy, byłoby lepiej. E, czekajcie, tylko ja nie wiem, ile nagrywa się. No ja nie wiem ile. Dobra, kij w to. Dobra. Jakie to wideo kieps, kiepsko wy, wygląda. A. Dobra. Jeszcze pokażę wam parę miejsc, które bardzo lubię tutaj w tej grze. Dobra, biegniemy tam. Tu. Do Deplazy idę, nie? Nie do tej Deplazy, co nagry nagrywałem tą chatę, ten dom mój, ten w Deplazie, tylko ten. Tutaj w Meepcity. Yy, tak, tutaj mamy lodziarnię. Zobaczymy jego interior, czyli środek yy, tego pomieszczenia, tego całego. I tutaj można wybrać różne smaki lodów. Albo tutaj możemy. No ja akurat wezmę wanilię, czekoladę i wanilię. Tutaj sobie można zjeść to szybko. Tak na spokojnie, na spokojnie, szybko sobie zjeść można. Bo to, no przynajmniej jest animacja i taka możliwość. W domu też można jeść lody, tylko że takie inne. I oraz można też mikrofale mieć i tam też możesz sobie zagotować jedzenie. Czyli chyba też kurczaka można. Bo w tej grze wszystko jakoś możliwe jest. Tutaj mamy restaurację, pizzerię bardziej. O, chyba kolejna jakaś youtuberka. Tutaj możemy podawać pizzę. Tu, pyk, cyk. Jest. No dobra, bo to nie jest aż takie szybkie.
No, kolejna youtuberka, no, no dobrze. Y Mam nadzieję, że nikt nie będzie mnie śledził przynajmniej. <laughs> Że youtuber za youtuberem albo widz za youtuberem, ale w sumie to każdy robi. No bo jak znaję tego youtubera, o tutaj mamy szpital. To też jego interior, interior sprawdzimy. Te pomieszczenie. E, dobra. Tutaj mamy napój. O. Mi się podoba. Tutaj mamy sale operacyjne. Czy takie podobne. A tutaj ja nie wiem, co to jest. Nie, nie wiem, co to jest. Kurde. Ym. To, to, nie, nie. No niektóre to są sale operacyjne już. Ym. O. Tutaj mamy pomieszczenie dla własów chyba, czy jakoś. Dobra, wychodzimy stąd. Mm. A i tutaj też mieć można zabawki. No, można się też przemieniać w dzieciaka, e, czy w tego nastolatka. Jak, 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 jaki przedmiot sobie wezmę? Czekajcie. Nie wiem, po co mi te wózki, ale deskorolkę wezmę. Czekajcie, jeszcze tutaj mamy kawiarnię. Nie wiem, tam sobie poszedł zobaczyć. Eee... Wow. Pra prawie ludzie z taki, takimi samymi nikami. Blue na osiemdziesiąt i Blue, Blue na zero siedem, no. Prawie takie same, tylko że liczbami się różnią. E... No tutaj też możemy mieć pomieszczenie z kawa. Tutaj mamy kawę, czy takie podobne. To jest kawiarnia w sumie. A! Może w następnym odcinku pójdziemy w sumie tam. Na grę star, ten. Na Starbola i na Meepcity Racing. To tyle. Kurde.
Za dużo tu osób, naprawdę. To sobie chodzi albo sobie puściła jakąś animację. E, tutaj też można sobie przemieniać wygląd postaci, edy-, edy-, edytować awatar, kupić sobie te ma-, takie manekiny, żeby za-, zapisał ci się yy, ciuchy niektóre, które masz na sobie. Na przykład, że bierzesz, edytujesz postać i potem tutaj zapisujesz. Patrzcie, no to jest możliwość zmieniać się nastolatka, czy na, czy na dzieciaka, ale już bardziej wolę w normalnego. A i tutaj też mam ten. Mm, pomieszczenie z cyrkiem i tam jest, żeby stworzyć sobie imprezę. Tylko że ja bym potrzebował Robuxów. Bo tutaj też trze-, trzeba mieć plusa. A ja nie mam w ogóle ża-, ten. Dobra. No to, no to tutaj przed wami, kurde, youtuber idzie. E, dobra. No to więc ludzie tak. E, zakończymy na tym odcinek. Jeżeli wam się filmik tutaj spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze, piszcie coś pod komentarzem, subskrybujcie mój kanał, a więc żegnam was. Cześć.